Rekordy Polski wśród 17 i 18-latków dzierży zawodnik MOS-u Katowice. Wtedy właśnie ten klub reprezentował Mikołaj Machnik. 28,82 to rekordowe rezultaty uzyskane na tej właśnie pływalni w 2009 roku. Minimum do Singapuru 28,26. A oto finaliści. Na torze 0 zawodnik AZS-u AWF-u Katowice Marek Żmija. Tor numer 1 Jan Zuchowicz, Żoliborz Warszawa. Na torze drugim zawodnik klubu Orka Lubań Robert Kusto. Na torze trzecim Marcin Sowa, Motyl Mosir Stalowa Wola Szkoła w Oświęcimiu. Na torze czwartym najszybszy w eliminacjach reprezentant klubu MKP Szczecin Aleksander Olejnik. Tor piąty Krystian Brzykowski, Sokół Rzeszów. Na torze szóstym doskonale spisujący się podczas Igrzysk Europejskich w Baku Jacek Arentewicz, Szach Rudna. Tor siódmy Dawid Nowodworski, MOS Dąbrowa Górnicza. Na torze numer 8 Norbert Wawulski, Wodnik Bielsk Podlaski. Tor dziewiąty Szymon Kubot, Warta Poznań, SMS Zielona Góra. No i za moment zobaczymy, który z zawodników będzie tutaj najszybszy na 50 klasycznym. Jak wystartowali, dobrze tutaj ruszył Marcin Sowa na torze trzecim. No ale to dopiero początek rywalizacji. Sowa, Olejnik, Arentewicz. Dobrze na torze ósmym również płynie Norbert Wawulski. Aleksander Olejnik chyba tutaj będzie najszybszy. I walka o medal srebrny i brązowy. Olejnik, no i o zakończeniu na ścianie zadecyduje miejsce na drugim i trzecim stopniu podium. Aleksander Olejnik wygrywa 29,37. Zawodnik MKP Szczecin zakwalifikował się z pierwszym rezultatem i zwyciężył w wyścigu finałowym. Miejsce drugie Marcin Sowa ze Stalowej Woli.